Siemaneczko widzowie, siemaneczko, z tej strony Zeta Kubuś. W dzisiejszym filmiku pokażę wam mój klub w Brawl Stars. Klub się nazywa tak, Kocham Hazadra. Kocham Hazadra, tak. No więc dzisiaj z jakaś świnina trafiłem byle co, więc no, miałem całą mega świnię zapełnioną, ale tak mało rzeczy trafiłem. Miałem tam 20 stardropów, ale bardzo mało rzeczy trafiłem. Czyli dobre rzeczy, ale ani jeden mityk był, ale bardzo słabe rzeczy. No i pokażę wam dzisiaj mój klub. Są tu tacy ziomkowie jak Hazard Rapas, czyli chyba najlepszy stąd. Wam. Dobrze. No i też są na przykład Mati i już. To jest bardzo dobry gracz. Ziomkowie są bardzo, bardzo dobrzy. Jestem na 24 miejscu. No i widzowie, klub ma bardzo dużo pucharków, prawie milion. I przepraszam za mój głos, bo jestem chory dość, więc... No niestety jestem chory. Ale widzowie, no jeszcze wam pokażę moje konto. Trochę się pozmieniało może. No i przez ten czas, jak jestem chory, chcę do czwartku chyba, czy jak wyzdrowieję. Myślę, że wyzdrowieję. Tak by było najlepiej. No to wtedy ten. Chcę wbić, no, 15k pucharków. Będzie bardzo trudne dla mnie. Czy jeszcze prawie do 2000, no 1000 pucharków jeszcze. 1400. Więc to był chyba taki bardzo luźny odcinek, a dzisiaj jeszcze będziemy wbijać 22 rangę na Panu P. Lecimy. Ja na Panu P nie jestem aż taki dobry, ale jestem spoko. Dobra. Lecimy sobie z jakimś ziomkiem, który ma chyba na imię Kuba, bo tak wygląda na to. Pan P umie przy ścianie tak bić trochę, bo to trzeba przegrana.
Lecimy ostatnią chyba rundę już. O, ale mi strzela w palcach. O, jestem z jakimś Dynamike'iem fajnym. Bardzo lubię Dynamike'a. Pozdrawiam tego ziomka, który teraz ze mną gra. Zostawcie tak 20 łapek w górę i robimy największy unboxing, jaki był na tym kanale. 20 łapek w górę. Bo ten Dynamike jest dobry, bo tak tryharduje trochę. A ja nie tryharduję. O nie, o nie, o nie, nie. Kurde, emotki sobie blokuję gdzieś. Chodź tu, Nita. Chyba leżysz. Dobra, chodź na Dobra. Podamy. Leżysz, leżysz. Poćwicz, poćwicz, poćwicz. Łatwo, łatwo. Poćwicz, poćwicz. Poćwicz, poćwicz. SS. Bo nie dobiło nam się 23. Brakuje nam jednego pucharka, no ale bez sensu by to było wbijać jednego pucharka na marne. No i chyba było to tyle w tym odcinku. Następny karnet za, no powiedzmy już za ile? No czyli w czwartek może być już dostępny nowy karnet, czy tak, nie pamiętam, nie chce mi się tego liczyć. No więc tak, Lumi już możecie i zobaczymy jeszcze takiego chłopa, który chodzi do mojej szkoły. Czekajcie, muszę go znaleźć. On jest top, chyba top, nie wiem, 40 melodii. Ja, on jest jakiś top 100 melodii gdzieś. Jest. On chodzi do naszej szkoły, widzowie. Zobaczcie.
Ej, pamiętajcie, widzowie, dopiero wyszła Lumi, co nie? Czekaj, czekajcie, widzowie. Dopiero co wyszła Lumi. I on ją ma już na... Ja, on jest... Nie wiem, to jest nienormalne, jak on to wbija. A to jest moje konto porównania do niego. Ja gram rok w Brawla.
Look at my fabulous wings. Crushing dreams and candy-coating nightmares.
Więc to chyba było na tyle w tym odcinku. Będziemy się żegnać już pomału, więc widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!